Cześć, witamy Was na spotkaniu z psychoterapeutką, psychologiem Barbarą Biernacką. I na samym początku, Basiu, pytanie właśnie, psychoterapeuta, psycholog. Często zauważyłem, że ludziom się to myli. Jaka jest różnica taka podstawowa między tymi dwoma osobami?
Osobami. Psychologiem jesteś po studiach psychologicznych, czyli kończysz 5 lat studiów, bronisz magistra, tak? Czyli pracę dyplomową magisterską i masz tytuł psychologa. Czyli w zasadzie studia cię upoważniają, że możesz podjąć pracę w poradniach zdrowia psychicznego, możesz stać się stażystą, możesz zajmować się diagnostyką, możesz prowadzić badania w firmach, które się zajmują marketingiem, tak? Ale jeśli chcesz się zajmować psychoterapią, to musisz odbyć kolejne szkolenia. I te szkolenia, żeby je podjąć, też musisz mieć już gdzieś być zatrudnionym, żeby albo mieć możliwość odbycia stażu, żeby pracować z klientem. I podejmujesz wtedy szkołę psychoterapii. Te szkoły w tej chwili cały kurs psychoterapeutyczny to jest około 4 lat nauki.
Czyli żeby można było ludzi leczyć, im pomagać, tak, to trzeba dodatkowo 4 lata psychoterapii zrobić, tak?
4 lata szkoły psychoterapeutycznej, która cię upoważnia do ubiegania się o licencję psychoterapeuty już.
Mhm. Oprócz psychologii. Mhm.
I teraz żeby spełnić wymóg, to musisz oprócz szkoły skończyć, w zależności od nurtów psychodynamicznej, około 3 miesięcy stażu w szpitalu psychiatrycznym albo w ośrodku certyfikowanym przez nich. I musisz mieć około w tej chwili chyba 75 godzin superwizji.
Co to są te superwizje?
W superwizji umawiasz, czy superwizja służy temu, żeby w momencie, kiedy pojawia się jakiś problem w psychoterapii, to omawiasz to z superwizorem, czyli osobą bardziej doświadczoną i możesz z boku popatrzeć, co się dzieje w dynamice między tobą a klientem, co się dzieje w dynamice klienta i co się dzieje, dlaczego akurat, albo jaki kierunek w tej chwili musi być pracy podjęty, żeby móc wyjść z tego problemu, albo żeby móc przekroczyć opór, Czy żeby rzeczywiście ta praca była efektywna. I to jest superwizja. Czyli zawsze osoba bardziej doświadczona analizuje ten proces psychoterapii, który ty przedstawiasz. Czasami jest tak, że problemem może być to, że problem, z którym przychodzi klient, zazębia się z jakimś moim, wiesz, moją trudnością osobistą. I to się nazywa przeciwprzeniesienie. I wtedy mogę nie zauważać, wiesz, czy nie podejmować różnych rzeczy w swoim procesie nieświadomym, bo dotyka to mojego problemu.
Czyli żeby twoje prywatne, jakieś osobiste rzeczy nie rzutowały na terapię pacjenta.
Nie przenosić. Tak. Tak. Do tego służą.
Dość bezpieczne to jest dla pacjenta. To każdy pacjent jest w ten sposób omawiany?
Wiesz co, no mało realne, żeby już przy takiej zaawansowanej praktyce to jest niemożliwe, wiesz, żeby każdy pacjent był na superwizji jednej, wiesz, omówiony. Natomiast, wiesz, no, dla początkujących terapeutów oni mają dość mało zwykle klientów, więc jest szansa, że wtedy każdy klient jest superwizowany, wiesz, i to od początku do końca procesu terapeutycznego, tak? Bo w ten sposób też się uczysz. Wiesz, także te superwizje, zwłaszcza w tym początkowym okresie, są bardzo ważne, wiesz. Natomiast jak już masz tych klientów dużo, to najczęściej omawiasz tam, gdzie się pojawia, czujesz, że stoicie w miejscu, tak? Że coś takiego jest, że cały czas rozmawiamy i mam poczucie, że terapia stoi, nie rusza dalej, tak?
A czy psychoterapeuta sam korzysta? Powinien korzystać z pomocy terapeuty? Czy jakby to jest wymagane to, że już stać się psychoterapeutą, trzeba przejść swoją terapię?
Większość szkół ma, wiesz, taki wymóg.
Mhm.
Różnią się tylko z metodą psychoterapii, dlatego że w psychodynamicznej to jest terapia grupowa, dwuletnia. Wiem, że w gestalcie wymagana jest psychoterapia indywidualna. Nie wiem, jak w tej chwili Eriksonowscy, ten Instytut Eriksonowski, ale tam też są prace, terapia indywidualna. Ponadto może być też tak, że w trakcie superwizji wychodzi, wiesz, powraca cały czas jakiś problem, który ma tak naprawdę terapeuta, to wtedy superwizor mówi, musisz podjąć terapię.
Mhm. No właśnie. Aha, czyli po prostu jest wskazanie do tego, żeby coś zrobić w tym kierunku, żeby samemu podjąć.
Tak. Ale wiesz, ja uważam, że dobrze jest przejść swoją terapię, dlatego że na sobie poznajesz proces terapeutyczny. I pewne rzeczy, które doświadczasz, później jest łatwiej w psychoterapii, że wiesz, że tak jest.
Mhm. Mhm.
Wiesz.
No tak, bo to byłoby czyste teoretyzowanie na temat pewnych procesów, tak?
Mhm.
A jeżeli się samemu to przeżyło, to jest trochę.
To wiesz, że są pewne etapy terapii, że opór w terapii też jest naturalny, że pojawia się moment, kiedy jest trudno, Dużo przeżyć.
Mhm. Mhm. I to też chyba zbliża w jakiś sposób pacjenta do terapeuty, że jest bardziej ludzki, tak, w tym obrazie, że on także miał swoje problemy i też pewne rzeczy przeżył, że to nie jest tylko stricte wiedza wyliczona z książek.
No zdecydowanie, wiesz, łatwiej jest, jak wiesz, co tobie pomogło, albo wracasz do swojego procesu i wiesz, że nie wiem, że w tej chwili wywala dużo emocji, ale że to minie, że tak całe życie nie będzie, wiesz, że teraz jest beznadziejnie, nie wiem, wywala mi dużo złości na przykład, tak?
Mhm.
Albo smutku, rozpaczy, bo ten smutek był przez lata blokowany gdzieś tam.
Mhm.
I bardzo często osoby w takim momencie myślą, że to cały czas już tak będzie, wiesz, że już tylko będzie źle, tak?
Mhm.
Natomiast już z własnego doświadczenia wiesz, że to jest trudny moment, ważny moment, ale nie będzie trwał wiecznie. Wiesz, że jest to rozwiązanie, że jest, można powiedzieć, czasami klient o krok od rozwiązania.
Mhm. Mhm.
To brzmi tak dość uniwersalnie, czyli że psychoterapeuta na swojej superwizji albo na swojej terapii przechodzi ten sam proces, który klienci przychodzą, czyli tak naprawdę wszyscy mają do przejścia jakieś tam, nie wiem, zestaw ćwiczeń, tak to można, zestaw
Tą
Ja nie wiem.
pytań, tą samą drogę,
samą drogę?
Nie, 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 to nie jest... Już nie ma czegoś takiego jak ta sama droga, tak? Bo każdy ma swoją historię życia. Więc tu nie ma matrycy na to, wiesz.
ale jest matryca metody.
Ale no metoda, tak, metoda ci pokazuje, w jakim momencie, wiesz, czy diagnoza, którą operujesz sobie, wiesz, w jakim momencie jest klient, tak? I co ma w tym momencie, co jest dla niego to, co jest rozwojowe, tak? Jak osoba ma, wiesz, nadmierną złość i trafia do terapii, to dla niej ćwiczenie złości nic nie wnosi. Nie? Ona, wiesz, bo pod tą złością ma dużo stłumionych innych uczuć, najczęściej jest to lęk przed bliskością, wiesz, i w zasadzie jej droga to jest w kierunku bliskości, a nie wywalania ciągłej złości. Wiesz, uczenia się bardziej wyrażania uczuć, uczenia się bardziej, wiesz, nawet wyrażania ciepłych uczuć, bo z tym może mieć trudności.
Mhm.
Dlatego to, wiesz, każdy ma swój proces terapeutyczny, wiesz, ale niezależnie jest moment, wiesz, ja w ogóle uważam, to jest moja prywatna nazwa, że psychoterapia jest obłaskawianiem swoich demonów, tak? Że są te takie kluczowe momenty, gdzie ci wywala lęk, bo stajesz, dotykasz czegoś, co nie chciałeś całe życie dotykać, wiesz, albo gdzie kiedyś to było za trudne. I ten moment jest bardzo, bardzo ważny, wiesz. Gro ludzi może uciec w tym momencie, wiesz, zaczyna pojawiać się opór, zaczyna rozrzedzać na przykład spotkania, wiesz, z terapeutą, albo jest, wiesz, jakieś poważne nagle powody, żeby nie chodzić na terapię, tak? I wiesz, ten opór się w różny sposób objawia, na przykład tym, że zaczynamy sobie, nie wiem, Zaczyna mi dużo złości na terapeutę wywalać albo na rozczarowanie, bo gro ludzi myśli, że jak przychodzi na terapię, to będzie tylko lepiej. Wiesz, będzie fajnie, wesoło, miło, przyjemnie, tak? I dlatego, wiesz, to jest taki kluczowy moment, że najczęściej tam, gdzie dotykamy sytuacji, która jest trudna, wiesz, emocjonalnie, dotykamy emocji, które były zepchnięte, na początku pojawia się opór. Wiesz, i ważne jest nie uciec.
Mhm. Czyli tak naprawdę podejmowanie się jakby pracy nad tymi trudnymi tematami jest takim aktem odwagi trochę, nie uciekaniem od tego, tylko jakby dalej brnięcie w to, tak? I kwestia decyzji takiej, że...
Ja myślę, że to jest akurat, wiesz, że to akurat może być, wiesz, myślę, że to jest zadanie terapeuty pokazać, w jakim momencie klient jest, wiesz.
Mhm.
Nie oszukujmy się, nikt nie ma odwagi wchodzić w rzeczy, których się boi. To, wiesz, to jest nasze ludzkie, wiesz, dążymy, unikamy rzeczy trudnych z natury. Ale jeśli ja powiem, nie wiem, mojemu klientowi, że jest trudno, jesteś w takim momencie, że w zasadzie jest teraz wybór, albo wracasz do starego, albo zaryzykujesz nowe i że to nowe może przerażać, bo nie wiesz jak, że na początku stare odchodzi, a nowego jeszcze nie ma i dlatego to jest takie przerażające, tak? Że nie wiem, jak sobie radzić w tym nowym, ale że to nie będzie trwało wiecznie.
Mhm.
To troszkę daje klientowi, wiesz, takie poczucie, wiesz, że to, co się dzieje, jest prawidłowe.
Mhm.
Wiesz, że to jest taka droga. Nie? I jest ta nadzieja, że puści mi pewien rodzaj napięcia, lęku, wiesz, załóżmy, że ktoś ma stłumioną złość. Nie? I teraz zaczyna w terapii dochodzić do tego uczucia i zaczyna, wiesz, w środku ta złość buzuje, ale nie ujawnia. Nie? A jest w takim otoczeniu, gdzie jest dużo, wiesz, dużo jakichś nadużyć. I tłumi, bo się boi, że jak ujawni, to, nie wiem, zostanie odrzucony, wiesz, wykluczony z tej społeczności, nie wiem, przestaną się ludzie do niego odzywać.
Mhm.
W zasadzie jest taki lęk, że cały świat mnie opuści. I to jest bardzo ważny moment, że jeśli nie zaryzykuje ujawnienia złości, to się nie uwolni z lęku. Wiesz? Więc w każdej innej sytuacji, za każdym razem jak dojdzie do konfrontacji, to może wycofywać się w postawę uległą, tak?
Czyli musi zrobić, tak żeby wyzdrowieć, w cudzysłowie, musi zrobić to, czego się najbardziej boi.
Zrobić krok. Tak, paradoksalnie, wiesz.
Mhm.
No i to jest, ponieważ my mamy, każdy z nas ma różne mechanizmy unikania kontaktu z sobą i Można powiedzieć, że to jest automatyczne, to jest nieświadome. W różny sposób rozpraszamy uwagę, żeby nie czuć, żeby nie podejmować, żeby unikać tego, czego się boimy.
Mhm.
To zadanie terapeuty jest przytrzymywanie tej uwagi, żeby nie uciekać, wiesz.
No właśnie, bo to mi się akurat układa w taką odpowiedź na kolejne pytanie, ale chodzi o to, że słyszałem od jednej z osób, z którymi rozmawiałem o terapii, że ona sobie sama poradziła, bo poczytała książki, poczytała podręczniki, zlokalizowała tam swoje problemy, poczytała, jaka jest recepta na te problemy i ona terapeuty, psychologa nie potrzebuje i nie będzie chodziła i kropka, bo ona uznała, że tam ma wszystko poukładane w swoim życiu.
I sobie sama pomoże.
I czy to jest możliwe, żeby za pomocą, nie wiem, poradników, bo teraz jest dużo tych takich amerykańskich, new age'owych, lifestyle'owych poradników, jak żyć, mówiąc w skrócie, a czy można zamiast terapeuty to poczytać?
Aha, no.
Jaka jest różnica na przykład, tak? W takich spotkaniu training a książką.
Wiesz, no, być może, że ktoś zdobył złoty medal na olimpiadzie bez trenera. Sam doszedł, ale ja nie słyszałam o takiej osobie, wiesz.
Mhm.
I teraz myślę, że <laughs> wiesz, rozwój jest w różny sposób. Czasami mamy wglądy podczas czytania jakiejś literatury albo poprzez rozmowy z jakąś osobą, wiesz. Ale te wglądy nie powodują, że ja nagle zaczynam mieć bardziej dojrzałe mechanizmy obronne. To jest, wiesz, jest dużo, każdy z nas ma dość duży obszar nieświadomy. I jeśli on jest nieświadomy z jakiegoś powodu, wypieram coś, to również czytając książkę, wyprę tą treść, która jest w tej książce, wiesz.
No właśnie.
I to jest bardzo częste takie zjawisko, że czytamy książkę 2, 3 razy i nagle zwracamy w różnych etapach życia i zwracamy na coś innego uwagę, nie?
Mhm.
Tak, to samo jest z filmami, prawda?
To samo z filmami, tak.
Czyli będzie tak naprawdę taka osoba poszukiwała i będzie jej trudno przejść przez te najtrudniejsze rzeczy, prawda? Bo będzie poszukiwała.
Nie poruszy tych najtrudniejszych rzeczy, tak?
My zawsze dążymy do tego, żeby potwierdzać swoją tożsamość, czyli potwierdzać swoje mechanizmy obronne, wiesz? Ponieważ każdy z nas ma taką potrzebę bycia spójnym, wiesz, logicznym, spójnym, racjonalizujemy sobie, dlaczego różne rzeczy robimy.
Mhm.
Więc z filmu wezmę to, co będzie dla mnie wygodne, żeby potwierdzić. Ale to nie znaczy, że to mi poszerzy świadomość.
Dobrze, a spotkania z terapeutą nie są wygodne, tak? Momentami?
No nie są wygodne, bo wiesz, terapeuta nie ma na celu potwierdzać, to, że, wiesz, obraz, który ma klient, tylko poszerzać świadomość, czyli co on takiego robi teraz, albo w taki, wiesz, co on robi w życiu, do czego zmierza, do czego dąży.
Mhm. Mhm. Czyli zwraca uwagę na pewne rzeczy, których jakby klient nie jest w stanie sam zobaczyć, tak?
Sam zobaczyć. Tak, tak.
Tak.
Jest może w stanie zracjonalizować sobie jakąś sytuację, tak, że nie zobaczy tego drugiej strony.
Ani sam, ani nie jest w stanie podczas rozmowy na przykład z przyjaciółmi.
Mhm.
Bo przyjaciele zawsze ci potwierdzają twój obraz siebie. To jak wyżalasz się, dokładnie.
Mhm. Tak, miałeś rację, dobrze zrobiłaś, tak.
Jak wyżalasz się, nie wiem, koleżance na swój związek, tak, na swojego chłopaka, to koleżanka ci będzie, czy przyjaciółka będzie mówiła, no tak, no wiesz, no cham, nie?
Mhm. Mhm.
Będzie potwierdzała to, że masz prawo czuć się rozżalona, wiesz, nie zobaczy, nie zapyta, dobra, a co ty zrobiłaś, że tak się zadziało, nie? Że on cię tak potraktował, tak?
Mhm.
Albo jak to jest, że wszędzie, w każdych związkach czujesz się ofiarą.
Mhm.
I to wiesz, do czego ty dążysz, do jakiego potwierdzenia w tych związkach? Dlaczego jest, że w każdym związku się rozczarowujesz, nie?
Mhm. A tego, jak dochodzić do tych praw takich innych, uczycie się na studiach?
Mhm.
Bo tak naprawdę studia psychologiczne, tak, kończy się 5 lat studiów, no i potem jest ta szkoła psychoterapii, to po to jest ta szkoła psychoterapii, żeby po psychologii od razu nie wchodzić i nie leczyć innych ludzi, no bo to gdzieś się czegoś tego się trzeba nauczyć, tak? Żeby umieć obserwować to w jakiś sposób.
Mm. Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest tak, że jest obowiązek po studiach. Myślę, że chyba jeszcze nie. W tej chwili Narodowy Fundusz Zdrowia refunduje terapię w poradniach zdrowia psychicznego u osób, które rozpoczęły, wiesz, kurs psychoterapii.
Mhm.
Ale nie ma takiego, wiesz, w zasadzie w tej chwili jeszcze wymogu, że osoba po studiach nie może sobie otworzyć gabinetu.
Mhm.
Może. Tylko że jeśli rzeczywiście chce pracować, to za chwilę natyka się na własne jakieś problemy, wiesz, trudności w...
No tak, bo nie miała pewnych rzeczy, które sama nie przepracowała, tak? Albo nie miała superwizora na przykład, tak?
Ale to nie widzi procesu, wiesz.
Mhm.
No i fajnie jest, jak jest miło, ale za chwilę przestaje być miło, wiesz, albo coś się dzieje z klientem i nagle jest bezradność, bo ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Mhm. No tak, bo praca z człowiekiem jest bardzo trudną pracą, bardzo delikatną i subtelną, tak? Bo jakby kontakt z klientem bezpośrednio wpływa na jakość jego życia, tak? On przychodzi na godzinę w tygodniu, ale potem jego życie, prawda, biegnie swoim torem, tak?
Mhm.
Więc to w jakim...
Wiesz, to jest trudne też, ponieważ uczysz się pracy na dwóch poziomach. Jedno to, że uważnie słuchasz tego, co mówi klient, a drugie to uważnie obserwujesz, co tobie to robi.
Mhm. Mhm.
I to jest taka podzielna uwaga, że cały czas masz świadomość tego, co się dzieje w twoim procesie i w klienta, wiesz?
Mhm.
Bo to jest wskazówka. Często sprawdzasz, no nie wiem, załóżmy, że ktoś opowiada Nie wiem, o jakiejś sytuacji, która zwykle wyzwala, nie wiem, smutek, albo rozpacz, albo, nie wiem, lęk, czy wiesz, jakąś inną emocję, a osoba opowiada z uśmiechem.
Mhm.
I ty słuchasz o tym, wiesz, tej historii, pojawiają się w tobie, wiesz, może impulsy tych emocji, tak?
Mhm.
A widzisz, że to, co mówi klient, jest nijak niespójne, wiesz, nieadekwatne, tak?
Mhm.
I wtedy to jest wskazówka, że w jakiś sposób ta osoba może zaprzeczać, tak?
Mhm.
Nie doświadcza albo nie ma kontaktu z tymi emocjami.
Czyli psychoterapeuta podczas spotkań nie jest emocjonalnie odcięty od klienta, tak? No bo to jakby można powiedzieć, że przychodzi klient, opowiada o swoim życiu, o swoim bólu, swoich smutkach, problemach i przychodzi po usługę, żeby ktoś go wysłuchał, powiedział mu, ale ten terapeuta w tej całej sytuacji nie jest odcięty emocjonalnie, tak?
Mhm. No to myślę, że nierealne.
Mhm.
Wiesz, to jest żywy kontakt, nie? Więc tak czy owak, no terapeuta też jest człowiekiem, przeżywa.
Mhm. Mhm.
Różnica jest tylko taka, że w jednych nurtach psychoterapeutycznych terapeuta okazuje emocje, a w innych później analizuje to na przykład na superwizji, wiesz?
Mhm. Mhm.
Czyli w psychoanalizie na przykład w ogóle terapeuta nie ujawnia swoich uczuć, co mu to robi, tak?
Mhm.
W humanistycznym rezonuje, mówi.
Mhm. Mhm. Bo ty pracujesz w jakim nurcie?
Jest bardziej żywy. Ja pracuję bardziej w nurcie, wiesz, najbliższy jest mi nurt egzystencjalny, wiesz.
Mhm.
To jest nurt humanistyczny, gdzie terapeuta jest bardziej aktywny, żywy w kontakcie.
Mhm.
Ale szkoliłam się w gestalcie, szkoliłam się w psychodynamicznym nurcie, więc wiesz, mi jest trudno powiedzieć, że ja czysto pracuję w jednym nurcie, tak?
Mhm.
Czerpię z tych nurtów, ale podejście najbliższe jest mi egzystencjalne.
Mhm. Czyli że ten terapeuta jest bardziej zaangażowany w ten cały proces, tak, wiesz, że emocjonalny, czyli wchodzi w tą głębszą relację, tak, ze swoim klientem.
Można być w autentyczną relację, czyli dzieli się też, co się z nim dzieje, kiedy słucha na przykład klienta, może się dzielić jakimś doświadczeniem, wiesz, jest bardziej odkrywający się.
Mhm. Mhm.
Nie jest tym terapeutą wycofanym, wiesz, milczącym, czy też takim, wiesz, nieemocjonalnym, tak?
Mhm.
Bo to może sprawiać wrażenie, że osoba w ogóle nie przeżywa emocji.
Mhm.
To ja w to nie wierzę. Nierealne, żeby terapeuta w ogóle nie przeżywał emocji.
Mhm.
Bardziej prawdopodobnie w tej metodzie nie okazuje się tych emocji.
Mhm.
Czyli tak naprawdę terapeuci wybierają sobie nurty, z którymi czują się najbliżej, tak? I wtedy jakby tam pracują?
No nie, to jest, wiesz, w Polsce to chyba wybierają bardziej te, które refunduje Narodowy Fundusz Zdrowia w większości, wiesz.
Mhm.
A najbardziej w tej chwili w Polsce głównie dominuje nurt psychodynamiczny.
Mhm.
Zastanawia co innego w tych nurtach, bo czytając twoje uprawnienia czy szkolenia wszystkie, które
Mhm.
odbyłaś, to robi wrażenie i tego jest bardzo dużo. No, na ładnych parę lat widać, że no, to jest dużo nauki. I teraz pierwsze pytanie, które mi się ciśnie do głowy, to jest po co? Czyli czy nie wystarczy jeden nurt, czy te nurty się w jakiś sposób przenikają, wzbogacają, czy podejmując też pracę z jakimś pacjentem, wybierasz nurt, którym pracujesz, bo uznajesz, że dla niego będzie to lepsze albo to lepsze.
Mhm. Wiesz co, ja akurat robiłam te różne szkolenia, bo mnie ciekawiło po pierwsze, po drugie każdy nurt ma jakieś swoje ograniczenia. Wiesz, każdy nurt inaczej troszeczkę postrzega źródło problemów człowieka, wiesz. Albo na co innego kładzie nacisk w pracy z klientem, tak? Różnią się technikami, metodami pracy. Natomiast wiesz, ja myślę, że jak poznajesz parę nurtów, to pozwala troszeczkę szerzej widzieć osobę, wiesz? Że wiesz, no dobra, w tym nurcie to by była praca taka i taka, ale ten nurt by w zasadzie, wiesz, zaproponował to i to, wiesz? Ale to są tylko propozycje, wiesz, to żaden z nurtów nie opisze ci żywego człowieka. Wiesz, nie da się go wrzucić w teorię, tak?
Wrzucić mhm.
Więc jak znasz różne podejścia, to się nie fokusujesz tylko sztywno na jednym, wiesz, że jest tak i tak.
Mhm.
I jest tylko jedna prawda, tak?
Mhm.
Albo jeden opis natury ludzkiej, tak?
No tak, bo są nurty, które skupiają się na powrocie do tego momentu dzieciństwa, tak? I że większość
Mm.
problemów, które przeżywamy jako dorosłe osoby, wynika właśnie z dzieciństwa, ale jest także kilka nurtów, które pracują na tym, co jest teraz, tak? Czyli na konkretnym zachowaniu, konkretnym działaniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tobie jest bliższe podejście związane z dochodzeniem, tak, do pewnych sytuacji związanych, które były w przeszłości, tak? Jakby sięgacie do...
Wiesz co, nie do końca. Znaczy, ja sięgam, bo wiesz, nasza przeszłość nas determinuje, tak czy owak, wiesz.
Mhm.
Ale w nurcie egzystencjalnym dla mnie bliższe jest to, że niezależnie od naszych uwarunkowań również mamy różne kryzysy życiowe, wiesz, rozwojowe, które się pojawiają i w różny sposób je rozwiązujemy. No jak popatrzysz na, ja będę może najprościej do II wojny światowej, wiecznie, wiecznie wracać, tak? Ale załóżmy x milionów ludzi przeżyło obóz koncentracyjny, tak?
Mm?
Znaczy może milionów to nie przeżyło, ale ileś tam osób przeżyło ten obóz koncentracyjny. Część z nich zaczęła budować nowe życie, a część została w ciągle powracających wspomnieniach, tak? Można powiedzieć, że mogą mieć podobne osobowości, podobne mechanizmy obronne, ale rozwiązują, wiesz, doświadczenie na inny sposób. Że oprócz tego, że my mamy uwarunkowania, wiesz, poprzez wychowanie, poprzez nasze mechanizmy obronne, poprzez nasze ego, tak, nasz charakter, to jeszcze dodatkowo są sytuacje życiowe, które również nas wpływają przez całe życie, kształtują, tak? I sposób, wiesz, no to może być nawet, nie wiem, takim ostrym kryzysem może być ciężka choroba, wiesz. Jedna osoba podejmie, wiesz, pracę nad sobą, właśnie przewartościuje swój system wartości, a gro osób wejdzie na przykład w depresję. Tak?
Mhm.
I teraz to indywidualne rozwiązanie zależy od wielu czynników. Czy my mamy wspierające otoczenie, jaki ja mam potencjał, tak? Od intelektualnego po, nie wiem, potencjał nawet finansowy. Tak? Jak, wiesz, jak wcześniej sobie radziłam z kryzysami, tak? Czy się usztywniam w sytuacjach, czyli wiesz, charakter tu wpływa, że czy usztywniają się moje obrony, czy pojawia się refleksja. Nie? I jakich ludzi spotykam podczas tego kryzysu.
I co częściej się dzieje? Obrony czy refleksja?
Nie wiem, też nie widziałam badań. To trzeba by było pewnie zrobić statystyczne.
Aha. Ale z własnego doświadczenia, bo ty widzisz, masz kontakt z nimi.
Wiesz co? Akurat ludzi refleksyjnych, wiesz, zdolnych do autorefleksji nie jest aż tak dużo. Gro osób jednak wchodzi w usztywnienie obron, wiesz, w takim... Zresztą w kryzysie bardzo często pojawia się takie zjawisko, że rozszczepiamy życie do momentu choroby i po chorobie, albo do momentu, nie wiem, powodzi, tak? I po powodzi. Gro osób nie jest w stanie sobie pogodzić, zaakceptować nowego życia, nie widzi potencjału nowego życia, wiesz? Tylko rozpamiętuje, że tamto było lepsze.
Pomimo, że czasami nawet nie było.
Bywa różnie, tak.
Mm.
No czasami bywa różnie, wiesz. Czasami to jest taki paradoks, że my czasami przeżywając jakiś kryzys stajemy się bardziej ludzcy, wiesz, dla innych. Że, nie wiem, mogę być lekarzem, który przeżywa wypadek samochodowy i przez to staje się bardziej wiarygodna dla pacjenta, bo pokonuje swoją jakąś chorobę, ułomność i tak dalej i pracuje, tak?
Mhm.
Dla pacjenta to daje wiarę, że jest to możliwe. Więc można tym pracować. Mogę, jeśli w momencie, kiedy ja zaakceptuję swoje życie, że jest takie, jakie jest.
Mhm.